Adrian, dzisiaj remisujemy z Resovią, jest to szesnasty mecz bez porażki z rzędu, ale można wyczuć trochę chyba taki niedosyt po tym spotkaniu.
No niedosyt jest spowodowany tym, że w drugiej połowie mieliśmy przewagę jednego zawodnika i, i mieliśmy jeden zero. Straciliśmy później bramkę i, i tylko dlatego, ale no, ciężki był mecz, nie powiem, bo było dużo pracy. Resovia naprawdę narzuciła dobre tempo i remis, no wiadomo, z, z drugiej połowy jesteśmy z jednej strony zadowoleni, bo graliśmy dobrze, ale straciliśmy jednak niestety tą bramkę.
Rywal postawił chyba bardzo twarde warunki i trudne, bo szczególnie w pierwszej połowie no, tych akcji ofensywnych jednak było mało.
Tak, no pierwsza połowa akurat była jakaś taka, nie wiem, senna czy coś, nie wiem jak to nazwać, po prostu no, w drugiej troszeczkę się już obudziliśmy i druga wyglądała zdecydowanie lepiej.
Dzięki i powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.